Witam serdecznie w kolejnym materiale z Minecraft Dungeons. Lecimy z ostatnią misją dostępną tutaj. Później się jeszcze pewnie arcyzłosadnik odblokuje. Chyba że jeszcze po tym coś będzie. Na tym poziomie będziemy mogli znaleźć kolejny dodatkowy poziom. Także fajnie, jakby się sekret pojawił tutaj, chociaż jeden, bo jest wtedy szansa właśnie na odnalezienie tego specjalnego pokoju. Zaraz zobaczymy.
You've made it to the abhorrent abode of the Arch-Illager, High Block Castle. The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you. Find the Grand Throne and confront the Arch-Illager.
Okej, sprawdźmy na szybko. No jest jedna tajemnica do odkrycia. Że jest szansa na ten pokoik, bo nie wiem, czy zawsze się pojawia, prawda? I może coś fajnego poleci nowego. To powinno być gdzieś tutaj. Strasznie dużo biją. O, jest. I to wszystko. Mamy odblokowany dodatkowy poziom. Przydałaby się jakaś fajna nowa zbroja, która by nam zapewniła jakąś protekcję na obrażenia większe, bo to, co ja mam, to jest dosyć słabe już. No. Tak szybko mnie załatwili, że nie zdążyłem nawet sobie potki użyć. Ale dobra. Może w tej skrzyni coś będzie na same emeraldy, niestety. No jak wyjdzie boss, to może być kiepsko. Będę musiał sobie pofarmić jakieś rzeczy.
Dobra, zawsze tego kapłana trzeba zabijać. No strasznie dużo HP daje potworom. No, zaś same emeraldy, no szkoda. Ale tu w sumie coś poleciało, ale gorszą ma moc. No, tylko 30. Ta glewia jest w sumie spoko, łuk też, tylko armor jakiś fajny by się przydał. W sumie też zasięg broni jest spoko. O, cyk. Trzeba uważać na te duchy. No strasznie dużo z tego podpalenia biją. Potka na obrażenia. Dobra, jeszcze jedna skrzynia została tylko. Czyli chyba nie będzie jakiś za długi ten poziom. Ale wszystko sobie zwiedza oczywiście. Ciekawe, czy będzie jakiś boss. No to będzie zasadzka. Lepiej sobie tu niżej zejść. Więc więcej pola manewru. I tutaj przynajmniej nie spadnę. Chociaż dużo ich nie respi. O kurde, jest kiepsko. Podamy chyba. Dobra. Ta osłona przed strzałami jest całkiem przydatna.
Kurde. Ta potka by się mogła szybciej regenerować. Jest jabłko. Dobra. No nie dobra. Kurde, ciężko jest. Bez dobrego armoru jest ciężko. Tam jeszcze ten kapłan go zbufował. Ma nawet kilku. I strzały się kończą. Dobra, ale już powinno być spoko. Trzeba teraz czekać cały czas na tą osłonkę. O kurde, jakiś pancerzony, ale dobra, z łuku szybko poszedł. Teraz powinniśmy to raczej zrobić bezproblemowo. Problem jest taki, że już nie mam strzał. No to może być kiepsko. Kiepsko bardzo. Poczekam sobie na potkę. Ewentualnie na tą osłonkę. Dobra, jest jakaś szata dusz. Sprawdźmy na szybko. No ma 30. No więcej zdrowia mi daje. I obrażenia artefaktu. To prawdopodobnie będzie zwiększało obrażenia tych strzał moich. Czyli spoko. No były lekkie problemy z tym. Dobra, nic tutaj nie mam. Tylko teraz by się przydał jakiś artefakt na duszę. Żeby jakoś wykorzystać tą zbroję. Bo ona nam zwiększa zbieranie tych dusz.
Dobra, no mamy delikatnie więcej tego życia, ale o ile? To jest 170, a to 132, no nie jest to jakoś dużo. Ja jednak z powrotem wezmę to, bo szybciej artefakty się odnawiają. Jest mega przydatne, chociaż nie patrzyłem, jakie ma zaklęcia. No te błyskawice, no na early game były dobre, ale teraz to raczej za dużo nie będą robiły. Potka do obrażeń zawsze jest spoko. No, trochę tego jest, ale fajnie, że to są te takie pierwszo- i drugopoziomowe potworki. One za dużo nie robią. I tutaj mam jakieś wejście. Chwila, gdzie jest to wejście? Chociaż nie, chwila, wyjdziemy na razie. Najpierw sobie tutaj wszystko wyczyszczę. O kurde. No jednak jak troszkę tego jest zrespionego, to biją. Teraz do czego potrzebny będzie ten klucz? Czy to trzeba będzie zejść z nim na dół, czy po prostu tutaj sobie iść? A tutaj trzeba go dać po prostu. Dobra, trzeba jakieś zniszczyć stoły. To najpierw pójdziemy tam na dół, żeby niczego nie ominąć. A nawet fajnie tutaj level się wbija.
Kurde, przywoływacz może być ciężki. Chociaż... No może być z nim problem. Chociaż jak na odległość go trzymam, to jest w miarę. No zaraz nie będę miał strzału. Ale powinienem go zabić. Okej, jakaś zbrojka. Znowu ta zbroja dusz. Znaczy szata dusz. No to już więcej tego zdrowia nam daje. Także teraz sobie już to wezmę. Sprawdźmy, co tam za zaklęcia są fajne w tej zbroi. Zaklęcia? Tchórzostwo. To trzeba cały czas z pełnym zdrowiem latać, to może być ciężko. To jest to podpalenie. Skowyt agonii. Kurde, zastanawiam się nad ochroną, a nad mrozem. Wydaje mi się, że chyba ochrona będzie całkiem spoko. Dajmy najpierw... A, nie mam tego. Nie mam punkciku. No tak, bo to w sumie droższe już jest. Może dam to tchórzostwo. Dam to tchórzostwo, bo czasami te full HP mam i z łuku będzie można szybciej zabić kogoś. A może być przydatne. Jakieś nowe pająki. Jestem teraz ciekaw, czy jak będę szedł tą jaskinią, czy wyjdę gdzieś na górze w tej świątyni. No, chyba nie. Chociaż tam coś się świeci.
Kurde, brakuje tego odnowienia artefaktu. Tak bym sobie mógł spamować bucikami. One są całkiem fajne. O, tak. Kurde, myślałem, że będę mógł sobie z dołu pozabijać ich. Ej, potworki się zbugowały. Wow. Dobra, tu nic nie ma. Musimy po prostu zepsuć imprezkę. No, niemiło z naszej strony. No ale cóż. Coś mi się wydaje, że jak to wszystko zniszczę, to się zrespi mnóstwo potworów. Chociaż, no na razie nic się nie stało. Znowu te stoły trzeba niszczyć. Zbrojka całkiem fajnie już nam obrony daje. Dobra, w sali tronowej prawdopodobnie będzie czekał boss. Chyba będę oszczędzał strzały teraz. Mogą się przydać na walkę z bossem. Chyba że ogniste. Straciłem HP skacząc z takiej małej wysokości. A dziwne trochę.
Ścianę ognia robił. No gdzieś daleko są te sale tronowe. Dobra, skrzyneczka. O, widzicie? Dobrze, że wziąłem sobie ten artefakt z osłoną, bo mogło być kiepsko ze mną. Mnie wystrzelali jak kaczuchę. Dobra, wszystko one-shotowane jest praktycznie, także broń jest spoko. Tylko jeszcze jakaś unikatowa zbrojka. Jakaś fajna by mogła mi zlecieć. Coś, co daje odnowienie artefaktów. Ja te buty uwielbiam. One są mega dobre. Dobra, jest zaopatrzenie. 177 strzał, no troszkę mało. No, będziemy się bić z arcyzasadnikiem. To najpierw trzeba strażników zabić. I oczywiście prawie... O kurde, sami opancerzeni. A dobra, oni są łatwi. Ale nie chcę podchodzić na blisko do nich. Aha, tam jest kapłan. Trzeba go zabić. A i łucznicy. Łuczników nie lubię coś. Kurde, zablokowałem się w ściance.
No to nie jest pewnie ostatnia fala, tak mi się zdaje. Na ostatniej fali będzie całkiem wesoło. Dobra, dawać. No teraz są same te zwyklaki. Ta fala była lepsza. No tutaj znowu te zwykłe. Oj, tu teraz gorzej, no. Dobrze, że potka na damage wypadła. Szybciej się z nimi rozprawię. Nie jestem pewien, czy ta potka też daje dodatkowe obrażenia do pocisków. Wydaje mi się, że nie. Dobra, najpierw dystansowych wyeliminujmy. Dystansowych i kapłanów. Wtedy będzie łatwiej z tymi opancerzonymi wariatami. Strasznie dużo fal. Ostatnich dwóch.
No i po poziomie.
The Arch-Illager escaped to the ramparts.
Czyli nam uciekł, tak?
Press on, hero. You mustn't let him get away.
Ale fajnie, bo odblokowaliśmy dodatkowy poziom. I zobaczymy, co będzie z tej skrzyneczki. Fajnie, jakby jakiś artefakcik na duszę wypadł z mocnymi obrażeniami. Ten wybuch byłby całkiem spoko. Fajerwerkowa strzała. Czy jak to chcę wziąć? W sumie zamiast podpalenia fajerwerka weźmy to. I może zalosujmy coś u tego gościa. Wędka to nie. No nic ciekawego. Osiołek zleciał tylko. No nic, tutaj zakończymy naszą misję, chociaż czy ja mogę coś tutaj dodać jeszcze? Zaklęcia. Mogę w tchórzostwo dać, ale wolę poczekać na jeszcze dwa punkciki i dodać w tą ochronę. Będzie lepiej. No ale nic. Tutaj zakończymy odcineczek, także jak się podobało, to zostaw łapę w górę, suba z dzwonkiem. Ja zapraszam na kolejne materiały, no i na razie siema.